Ja jestem Maciek. Ja jestem Ala. Czy papierowe kwiaty mogą zakwitnąć? Co pomaga kwiatom kwitnąć? Ciepła czy zimna woda? Y, polecam materiały. Y, papierowe kwiatki, y, miski z ciepłą i zimną wodą, pł- y, czajnik do podgrzewania wody, płyn do mycia naczyń i y, eksperymentuj razem ze mną. Nalej do jednej miski zimną wodę. Nalej do, do i og- połóż na niej kwiatek. Go dokładnie obserwuj. Powtórz ten eksperyment, wlewa, y, wlewając kwiat, y, wkładając kwiat do zimnej i ciepłej wody. I y, sprawdź, jak się zachowa kwiat, do której wpuścisz parę kropel płynu do mycia naczyń.
Ja jestem Sylwana. Czy kwiaty mogą... Czy kwiaty w zimnej wodzie może rozkwitnąć? Czy jak w zimnej, to też w ciepłej się tak samo rozwinie? Czy płyn do mycia naczyń przyspieszy rozkwitnięcie? Czy jak zamoczymy kwiatka do zimnej wody, to, to się to rozkwitnie? Z czego jest zrobiony papier i czemu te nasionka?
Dziękujemy za eksperymenty.
Dziękujemy za eksperymenty.